Siemka ludziska, jestem Harry, piekamy sobie w Empire Total War, kampania Wielka Brytania i już zbliżamy się ku końcowi, pozostał tylko niecały rok. Więc to jest taki odcineczek,
Your orders, Your Majesty.
tutaj można powiedzieć dopieszczający i zakończający całą tą kampanię. Tutaj na przykład te dwa oddziały można dać 3, 4. Tutaj dać, ej,
I cannot do that. Yes.
tutaj, tak. Mamy jaką taką armię, ale nie wiem, czy tutaj damy radę cokolwiek zrobić. Tutaj mamy
Make ready.
jednostki, tutaj dwie kolejne. Hiszpania dalej, tutaj dalej Hiszpanii my nie pokonaliśmy. Tutaj jeszcze mamy wipe jakkolwiek. Ale nie przejdziemy, bo tutaj jest Rosja i Hiszpania, tak? Tutaj to możemy naprawić. Tutaj... Co? Mury lepsze, ale nie. Tutaj to możemy naprawić. No tutaj nic więcej nie zdołamy zrobić, ludzie. Nawet jakbyśmy chcieli na siłę coś tutaj uporać, to nic nie zrobimy. Werbunek, tylko tych tutaj będziemy mieli zwerbować. Nikogo więcej tutaj. Tutaj. No nic już tutaj chyba zbytnio nie zrobimy. Nie chcę znowu tutaj atakować zbyt pochopnie, więc jedziemy następną turę tutaj. Też nie chcę, żeby ten odcinek był za krótki. Czekajcie jeszcze. Tutaj. Tutaj ktoś mi... Wiem, że gdzieś tutaj została podbita moja jedna prowincja, tylko nie wiem gdzie. To jest ta, nie Francja, nie. Gdzieś mi tutaj świtało, że gdzieś coś tutaj mi ktoś podbił. O, tutaj! Dobra. Dobra. A murów już nie zbuduję, ale... Wiecie co, wiecie jak to jest, ty? Dobra, jednak Hiszpania to się... No, flotę to nieziemską tutaj podbiła Francja. Tutaj w ogóle coś zadziałamy, czy nie? Ja się boję brać stąd armii w ogóle. Żeby mi nikt stąd tutaj... Wiadomo, bo mam stąd jakąś normalne tutaj te rzeczuchny. O. No ale kurwa ty.
Tutaj aż się, kurde, strach, tak? Tutaj. Więc jedziemy jeszcze jedną turę szybko. I zobaczymy, co się tutaj zablokują nam wszystko, co się da, ludzie. Teraz mamy przerąbane, ja tak to już końcówka, więc tutaj czy będzie jakaś wojna, czy nie, czy nas coś tam podbiją, czy wezmą, to i tak już nie ma najmniejszego znaczenia, bo i tak tutaj właśnie widzicie, tutaj staramy się, jakbym tutaj, o, tutaj się buntują, o nie, dobra, ci tutaj, no nic, musimy, zawalczymy, szybko się ich pozbędziemy. Cy, chcecie żyć wiecznie? Fryderyk II, wielki król pruski, okej. Zawalczymy z nimi, przynajmniej jakiś odcineczek będzie dłuższy, a nie jakiś króciutki. Nagrywam, bo chcę już tą seryjkę skończyć, wiadomo. No, wiadomo, czy serii nie można robić za długich. Wiadomo, jak to tutaj bywa. Ale no, gierka nie jest tutaj. Jest fajna, ale jest tak w miarę, no. No nie będę się ukrywał, jest... Mi się przyjemnie w nią gra w sumie. Tutaj mamy ilu? 38 tutaj ludzi. Tutaj mamy... Jeśli bardzo szybko nie przyjdą posiłki, to będzie po nas, ludzie. Dobra. Nadchodzą posiłki, skąd? Stąd, spoko. Czyli napotkałem się na tych. Zajebiście. Więc wy idźcie tu. Szybkim truchtem. Dobra, to póki będziemy mieli jakieś ogromne... O, kuźwa, a konnica tam jeszcze była, ty. A, to mamy wygrane, ty, dobra. Trochę przyspieszmy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. Generał się odsuńmy. O ty, bitwa konna. Okej. Tych jakoś tutaj było dużo. Okej, dobra, dawaj tych. Wy idźcie po prostu gdzieś tutaj. Jak najszybciej. Tutaj już kuźwa walczą. Mam nadzieję, że wytrzymią to tutaj natarcie. Okej. Gdzie oni są tutaj? A, tu. Ci dwaj by mogli iść.
Wrogi generał zabity, zajebiście, to byli ci. Dobra, czyli wy nie umicie. I wy byście mogli tutaj tych, a wy gdzieś tutaj, tak. Biegiem lecieć. Tutaj nic nie jest bronione, ej. Ci tutaj. Konica już tu leci, ej. Jeszcze tutaj idą, ej. To jest tylko 38. Dobra. Okej, wy już tutaj szykujcie się na... Dobra. No wy atakujcie. Wy jednak tutaj idźcie, chodźcie, chodźcie. Wiem, wy już tutaj walczcie. Spoczko, no tutaj, no co ja poradzę, że tak to wolno idzie? Że oni tak wolno idą. Generał może iść gdzieś tutaj. Dobra, wy tutaj, na tych. Ja klikam atak, no nie wiem, co oni tutaj robią. Dobra. Tutaj. Można powiedzieć, że końca załatwia całą sprawę tutaj. No ma końca prawie załatwia całą sprawę, no ale... Ci już tutaj walczą. Gdyby tutaj wziął do pomocy. I to szybkim tempem. Tutaj. No niech on idzie tam, gdzie chce.
Dobra. Okej. Już też możecie. Dobra. Dobra, oni tutaj tak już gówno zdziałają, ale no spoko, no. No to jakoś my ich odparliśmy, spoko. Też możemy tych jakoś. Jakoś się ułożcie, ale... Jakoś tutaj, żebyście byli w miarę, o. Okej, zwycięstwo, zakończ bitwę. Szybka bitwa na odcinku, heroiczne zwycięstwo, no jasne. Zawsze jak mam przewagę, to mam jakieś heroiczne zwycięstwo. Dobra. Okej. Dobra, no to tutaj co? Zbytnio już tam nam i tak się nic nie uda.
Yes, my lord. Hunt them down!
Tych możemy już tutaj komputerowo
None shall defeat us. Troops, forward!
dorąbać. Bo to nie ma co. Tutaj też tych. Nowy przymiot, okej. Okej. Tak, tak. Okej. By nas tak łatwo nie dopadli, chodźmy tutaj. O, to jest nasze jeszcze, ej. To trzeba zreperować, to. Żeby tak nas oni łatwo nie dopadli, tutaj chodźmy.
Yes, Your Majesty. Yes, Captain.
Tymi statkami.
Awaiting further orders.
<coughs> Oni już tutaj tak szybko zwerbowali wojska? Ja pierdzielę, to ja. Jak tutaj. Na pewno tam jakiś Mussolini siedzi. Tam dyktuje co i jak, ludzie. To nie ma to tamto, ludzie. Dobra, no, ej, no nie no. I tak to już koniec, ostatnie rundy. Kliknięcia w ogóle. Tu ile do rozbudowy.
Nie wiem, tak to bardziej. Zapisz. Wielka Brytania. Dobra. No i co, już nic nie zrobimy tutaj, ludzie. Tutaj żadnych prowincji nie mamy. Chyba że jakiś szlak handlowy z nimi. Tutaj może z kimś, nie wiem. A tak poza tym to już co, no. Ile mamy czasu? No widzicie. 15 minut chyba tutaj będzie. O kurde, dobra, dobra, dobra. Więc... Okej. Ja już nie mam pieniążków, nic tutaj nie zrobię. Jedyne co to mogę...
Sir.
Nie, no nimi też nie zaatakuję, bo tutaj mają mało. No co, to kolejna tura. Zakończająca chyba. No, bo rzecz 99, więc to chyba będzie koniec. Nie będziemy ciągnąć dalej. Zamierzamy inną gierkę, strategiczną. Może w którejś nam się uda wygrać, może. Najazd wroga. To jeszcze nie? Armia. Dobra. Okej, jeszcze nie.
Yes, my lord. Make ready for battle.
Porażka, no.
Draw back!
Porażka, ludzie. No niestety, ludzie tutaj. Katastrofa. Katastrofa. Czy już spieprzyli? Nie. Austria w pokoju tutaj. Hiszpania na wojnie, ale tutaj Hiszpania nawet nas atakuje. Okej. Francja co ty robi, ty? Tutaj mamy armię jak ta lala, ty samych generałów, ty. Może tutaj jakiegoś potyślemy? Nie ten, ten. No. O, z dwóch.
More orders?
No. O. Będzie lepiej. No. Tutaj to ulepszę. I co jeszcze tu ulepszyć? Tutaj to ulepszę, to jest to i co? Ja że mam pieniążków i co? I następna tura. Bo nic mi innego nie czeka. Tutaj.
No i lecimy, tak? No nie chcę już walczyć, ludzie. Porażka, no niestety, no trudno, tak? Nie już się to podbiją. Nie już to też wezmą sobie, bo...
Victory!
Zwycięstwo nawet, o widzicie. Zachłanność, zachłanność ludzie. Tutaj. No. Kurde, jak na złość. I klęska. No i tutaj tak nam tu ludzie wyszło, że zdobyliśmy klęskę, niestety. Druga gra strategiczna, druga porażka. Więc to już tu będzie koniec. Następna strategia to możliwe będzie Rome 2 Total War. Może tam nam się uda ugrać co nieco. Wejdźcie do menu głównego. Tutaj ludzie. Kontynuować tego nie będę. Widzimy się. To, że tak jak mówiłem, ostatni odcineczek. No nie wyszło, nie wyszło, trudno. Zdarza się, no wiem, druga gierka strategiczna. No widzicie, lubię gierki strategiczne, ale nie jestem w nie za dobry. Czekam jeszcze bardzo, bardzo dużo nauki, tak? Przyznam się, jestem tutaj kiepskim strategiem. Tutaj, jeśli chodzi o mapę kampanii. Może zły kraj, tak? Może jakbym wybrał inny kraj na przykład, to by może mi poszło lepiej, tak? Nie wiadomo, nie wiadomo. Na razie będę chciał spróbować sił w nie Napoleon, Rome 2, Rome 2 Total War, tak? Na pewno będę chciał w to spróbować sił. Rzymem oczywiście. Tutaj, więc na pewno może będzie z tego jakiś let's play, ale nie wiem, nie obiecuję. Ale znaczy na pewno będzie, ale jeszcze nie wiem kiedy, więc wyczekujcie, bo tutaj tą kampanię skończyłem. Tutaj chyba nie wiem, czy będzie jeszcze czegoś koniec, ale tutaj zobaczymy, zobaczymy. Bo tutaj jeszcze kilka innych gier chyba było końcówka. Więc co, no to by było tyle w moim wykonaniu tutaj Empire Total War. Mam nadzieję, że wam się cała kampania podobała. No, mi się podobała kampania, bo dużo odsłon było. Tutaj fajnie się przyjęła. Tutaj dużo wyświetleń w miarę z początku było, więc to mnie tutaj dalej tutaj wszystko rośnie, więc tutaj mi się to podoba. Mam nadzieję, że tak samo Medieval 2 Total War też się fajnie przyjął, bo tam było też w miarę dużo odsłon. Fakt, nie było żadnej bitwy morskiej, bo jak tutaj to była katastrofa by była, jeśli chodzi o morskie. Więc ja nie lubię morskich bitew, ani morskich kampanii, ja wolę lądowe rzeczy. Tutaj, ja też nie lubię tutaj samolotów, ani takich innych rzeczy, więc Nie, tutaj to by było na tyle z tej kampanii Wielkiej Brytanii. Więc ja dziękuję za uwagę jeszcze raz. Jeśli cała kampania i cała seria się podobała, duża łapa w górę. Oczywiście duży sub tutaj za no, cierpliwość, dążenie do końca, choć było pewne, że to nie pyknie już pod koniec, choć było pewne, że to nie pyknie, działaliśmy dalej. Więc ja dziękuję i duża, duża łapa, subskrypcja z dzwoneczkiem tam na dole, komentarzyk, a przypnę serducho. Ja dziękuję i do zobaczenia do innych serii ze strategii. Elo, na razie.